A co na to diva? Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Sudety. Słuchajcie mnie codziennie rano oraz po południu na 96,4 FM. Wasza diva. No witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu A co na to diva? A dzisiaj chciałabym powiedzieć o tej pani Ani Przybylskiej, która teraz walczy, na wojnę się wybrała z paparazzo i walczy ze wszystkimi, robi im zdjęcia, fotografuje ich i filmuje. No sama bawi się już w takiego też paparazzo. Z tym, że no o wiele bardziej, myślę, takiego zdenerwowanego. Robi im zdjęcia, mówiąc, odzierasz mnie z prywatności, no pokaż jaki jesteś. A może ty jesteś pedofilem, może tam na Dominikanę byś też pojechał i tak dalej. No wkurzyła się strasznie i nawet u Lisa była teraz ostatnio i tam też mówiła, że po prostu, że to są ludzkie hieny, że coś strasznego te paparazzo. No z jednej strony rozumiem panią Ani, że tak się denerwuje i nie podoba jej się to, jak oni się zachowują, że cały czas jej pstrykają te foteczki. Z drugiej strony, no to chyba zapomniała, w jakim zawodzie startuje. To znaczy, jeżeli się jest od tylu lat aktorką, jeszcze żoną piłkarza, no to chyba nie można oczekiwać, że się ludzie nią nie będą interesować. Że plotkarskie magazyny, dla których przecież ci paparazzi pracują, bo nie robią dla siebie zdjęć, żeby mieć na pamiątkę. No, że muszą z czegoś żyć i że ludzie interesują się takimi prywatnymi faktami. No to prawda stara jak świat. Także tu Ameryki nie odkryła. I ona teraz po tylu latach bycia tą aktorką wśród tych fleszy, łażenia po gazetach, udzielania wywiadów i robienia sobie sesji zdjęciowych, nagle sobie uświadomiła, że jakie to jest odzieranie z prywatności. A sama ma profil na przykład na Instagramie, czy tam na Facebooku, czy gdzieś tam i sama sobie pstryka foteczki, tam dzieci są, zdjęcia, czy tam właśnie z mężem, no to ja już nic z tego nie rozumiem. No to albo jedno, albo drugie. Albo chcę być, nie wiem, jak jakaś Meryl Streep, nie pokazywać w ogóle swojej rodziny, nie udzielać się, albo chcę pokazywać, no to już pokazuj, skoro już pokazujesz, no to pokazuj do końca. Także nie rozumiem tego oburzenia wielkiego.
Tym bardziej jest to dziwne, że wszystkie jej koleżanki z branży, czy tam aktorki, czy piosenkarki, czy celebrytki, bardziej celebrytki, no to przecież czasami by zabiły za taką fotę w gazecie plotkarskiej. Przecież żeby tylko zrobić im zdjęcie, to one się rzucają po tych czerwonych dywanach, albo na jakimś tam kole nad morzem, jak pani Węgrowska. Albo na przykład znowu w Japonkach przyjdą na czerwony dywan, żeby tylko się odróżnić, żeby im zrobić fotografię nową. No to pani Ania chyba nie rozumie tego, że ona walcząc z nimi, to tak samo jakby walczyła ze swoimi fanami, ze swoimi koleżankami z branży, no bo przecież to tylko dla nich tak są. A przyjdzie taki moment, że jej nie zrobią kilka razy zdjęcia, to ją szlag trafi i krew zaleje. Od razu będzie wielki lament i od razu będzie wielka koleżanka paparazzo. No, ja wiem, o czym mówię. Muszę powiedzieć tak jak pani Jarosińska Monika. Może nie lubię tego mówić, ale w Polsce mam status gwiazdy.